Hej, nazywam się Magdalena Tomalak, witam zodiakalne ryby w czytaniu na lipiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Przypominam o moim koncie na Instagramie, zapraszam Was serdecznie, w opisie poniżej znajdziecie link. A teraz zobaczymy, jaką macie ogólną energię, jakie macie nastawienie, jakie samopoczucie w tym miesiącu. Karta kapłanka. Trochę muszę mi się przesunąć serduszko. O, dobra. Karta diabeł. Karta kapłanka po raz drugi i karta gwiazda. Ok, trochę mam takie poczucie z tymi kartami, jak się czasami mówi, że ktoś się zachowuje jak pies spuszczony ze smyczy. To, to zazwyczaj się mówi w takich negatywnych, jakby w takim negatywnym znaczeniu, tak jak jakiś tam mąż się wyrwał od żony i od dzieci, szaleje. Ale u Was mam poczucie, że to właśnie w takiej, podob-, w takiej pozytywnej energii, <clears throat> że tak jakbyście mocno się powstrzymywali przed czymś, albo może nie mieliście jakiegoś pomysłu na siebie, jakiegoś planu, coś was ograniczało mocno, może jakiś związek toksyczny, może jakaś inna relacja z inną osobą, w sensie niekoniecznie partner czy partnerka, może jakaś praca, może jakieś inne zobowiązania, mm, sytuacja finansowa na przykład, tak? Dla części może jakieś, um, nie wiem, uzależnienie, albo nawet nie tyle uzależnienie, co czasami mm, sami sobie narzucamy jakby przymus czegoś, tak? O, że muszę chodzić na siłownię, żeby schudnąć. A później coś nam kliknie, że a w sumie równie dobrze mogę chodzić na kurs tańca, albo mogę chodzić sobie na tenisa, albo na basen. Um, I gdzie ten pomysł tej siłowni był taki ograniczający i właśnie taki przymus, że to muszę zrobić tak, bo jak nie, no to mi się nie uda. A później się okazuje, że w sumie tak na dobrą sprawę to mam tysiąc innych możliwości, z których mogę skorzystać i też osiągnę taki sam efekt przy większej radości, przy większej wolności, takiej swobodzie robienia tego, co lubię. Tak więc to tak dla przykładu. Hmm, więc tak czy inaczej właśnie taką energię tutaj czuję z jednej strony, bo z drugiej strony mamy tą kapłankę drugą tutaj, więc mam takie poczucie jakby, misiulku, jakbyście no właśnie wpadli na jakiś fajny pomysł, albo zakończyli jakąś taką relację, albo domknęli coś, co, co was ograniczało. Nie wiem, no tak jakbyście uwolnili się właśnie spod tego, co was <laughs> ograniczało, w kierunku swoich marzeń, w kierunku czegoś, co da wam więcej radości, e, zadowolenia w życiu, co jest jakimś spełnieniem, no właśnie waszych planów, waszych marzeń. Ale ta, ta druga kapłanka, tutaj mam takie poczucie tak jakby coś jeszcze Was właśnie powstrzymywało przed tym, żeby w pełni się tutaj rozhulać. Tak jakby i nie na zasadzie coś z zewnętrznych rzeczy, coś takiego w Was wewnątrz. Może, nie wiem, jakiś wstyd przed tym, żeby robić to, co się lubi, jakaś obawa jeszcze, że co, jeżeli mi się nie uda, <clears throat> jakaś wątpliwość, albo takie, co ludzie powiedzą, albo takie nastawienie, żeby może, żeby może nie cieszyć się na zapas, tak, no bo co jak się później rozczaruje, jak to się mówi, nie dziel skóry na niedźwiedziu, więc może jakieś takie przekonania, które was trochę ograniczają i są w tym momencie mniej lub bardziej świadome, może właśnie czujecie tylko, że coś was jeszcze hamuje, albo może nawet nie czujecie i dopiero za jakiś czas poczujecie, że coś nie działa, mimo tego, że jakby macie czerwone, <laughs> czerwone światło, zielone światło i, um, i możecie iść do przodu, tak, no to poczujecie, że coś tutaj, coś was blokuje, coś nie idzie tak, jakbyście chcieli, właśnie jest jakaś obawa i może właśnie zdacie sobie sprawę, um, jakby, że tak jest. No i teraz kwestia tego, żeby poszukać, co to może być. Czy to są właśnie jakieś obawy, czy to są jakieś, co ludzie powiedzą, jakieś przekonania, że to jest zbyt piękne, żeby było prawdziwe, albo nie wiem, że pieniądze to trzeba w trudny jakiś sposób zarobić, że trzeba się narobić, żeby zarobić, a zaczynacie może jakąś tam swoją działalność i się okazuje, że, że to jest przyjemność dla was, na przykład taka praca, czy zawód jakiś, który będziecie wykonywać, i tu może być jakaś taka, jakieś takie przeciwieństwo, taka sprzeczność. I to może was hamować. <clears throat> Więc tak jakby już prawie, prawie coś tak jakby dużo puściło, coś dużego się uwolniło, dzięki czemu możecie te swoje marzenia realizować, ale jest jeszcze jakaś taka kłoda po drodze, która może was tutaj ograniczać. Zobaczmy, co mamy dalej. Piątka mieczy. Okej, czyli coś z tym, tak jak po pierwsze, co mówiłam, że co ludzie powiedzą po części, a po drugie, może takie przekonanie, że jeżeli ja będę miała dobrze, to ktoś inny będzie miał źle, albo jak ja zyskam, to ktoś musi stracić. I taka obawa, że przez to, że wam będzie dobrze, komuś innemu będzie źle, że wy swoim szczęściem komuś zabieracie szczęście. Albo że w jakiś sposób ktoś ucierpi, ktoś będzie cierpiał na tym, że wam się powodzi.
No więc zadajcie sobie pytanie, kto, o kogo tutaj chodzi. Jakby kogo nie chcecie zranić swoim zachowaniem, to pierwsze, a drugie, czy na pewno tak jest, że tą osobę zranicie? Bo często to są takie, wiecie, jakieś złudzenia, że nam się wydaje, że ta druga osoba tak się poczuje. Albo często ludzie mają odnośnie pieniędzy takie przekonania, że jak ja będę więcej zarabiać, to zabraknie dla innych. No i czy to jest prawda? Przecież pieniędzy jest tyle na świecie, <laughs> że to naprawdę nie jest prawda. Daleko, jakby długą drogę musielibyście pokonać, żeby zarabiać takie pieniądze, żeby naprawdę innym zaczęło brakować. A poza tym, jak się zarabia pieniądze, to jest na zasadzie <clears throat> wymiany, tak? Więc dajecie komuś coś, za co ten ktoś chce wam te pieniądze dać. Nikomu nic nie zabieracie. E, mam nadzieję. <laughs> E, więc to tak na przykładzie pieniędzy, ale też z innymi, jakim cokolwiek tu, to jest, może właśnie pod kątem szczęścia, miłości, nie wiem, czasu. E, zastanówcie się po prostu, o kogo chodzi, w jakim kontekście, jaką sytuację i zakwestionujcie to, czy to naprawdę jest prawda, bo założę się, że nie. A jak tak, no to no, jeżeli tak, to już by wchodziło w jakieś, wiecie, naprawdę niemoralne um, zachowania, może jakieś nielegalne <laughs> um, zajęcia. Ale zakładam, że tak nie jest. Więc to są jakieś złudzenia, które gdzieś tam się do was przykleiły, w które gdzieś kiedyś uwierzyliście. Więc kwestia tego, żeby to uświadomić sobie, rozpracować, zakwestionować, jakby odkleić od siebie, może nawet zapytać tą drugą osobę, jeżeli chodzi o konkretną taką osobę, z którą jakąś taką sytuację macie, że się boicie, że coś się tej osobie, nie wiem, wydarzy, że czegoś jej zabraknie. Może warto porozmawiać i zapytać, zamiast pracować na domysłach. Wisielec. <clears throat> Królowa buław. No właśnie, tak jakbyście powstrzymywali swój sukces z jakiegoś powodu. Tak jak sami, tak ja to tak widzę tutaj, jakbyście sami sobie ręce, nogi związali, żeby nie osiągnąć swojego sukcesu, żeby nie zacząć błyszczeć, żeby nie stać się tą najpiękniejszą, najbardziej atrakcyjną wersją siebie. Czasami, jeżeli na przykład o rodzeństwo chodzi, w sensie czasami może chodzić o rodzeństwo w takich sytuacjach, że ktoś zabiera sobie szansę na sukces, bo nie chce być lepszy niż rodzeństwo na przykład swoje, tak? I tu chodzi oczywiście o historię z przeszłości, że w dzieciństwie może tak było i w dzieciństwie się tak nauczyliśmy, że nie wiem, ta moja siostra to jest zawsze lepsza, ja jestem gorsza w cieniu i tak się trzymamy tego i całe życie żyjemy w cieniu. Albo odwrotnie, mm, nie chcę, jakby nie chcę, nie chcę, żeby moja siostra na przykład była w cieniu mnie, tak? Czy mój brat. I my nie chcemy się jakby wywyższać ponad to rodzeństwo.
Żeby im jakby nie zabrakło uwagi czy czegoś. No, trzeba się przyjrzeć, tak? Ale tak mi się skojarzyło, że coś tego typu rzeczy. Mm, jakby w odniesieniu do, no, do rodzeństwa często. <clears throat> Bo czasami kobiety nie chcą zarabiać więcej niż partner, bo mają przekonanie, że facet musi więcej zarabiać i że, nie wiem, że mu odejmą męskości. I same, mimo tego, że mają wielki potencjał, fajne, potenc- fajne pomysły, <clears throat> fajnie im się może coś rozwijać, ich biznes, ich kariera, no to tego nie robią jakby dla dobra partnera. Mm. Może warto z takim partnerem porozmawiać. Zresztą, co stoi na przeszkodzie, żeby on zaczął więcej zarabiać? <clears throat> No ale dobra, <laughs> zobaczmy dalej. Ósemka monet. Właśnie, bo tak o tych pieniądzach, o karierze tak czuję, że coś właśnie z pracą, coś w tym stylu, coś w tych tematach. Czwórka kielichów, królowa kielichów. Albo takie przekonanie, że na przykład odnośnie pieniędzy, że, do, że bogaci ludzie są źli, że y, tylko, nie wiem, ci, co mają pieniądze, to kradną na przykład, tak? Czy tego typu rzeczy. A że ty chcesz być dobrą osobą, no to, no to nie będziesz mieć na przykład tych pieniędzy, tak? Albo jakiegoś sukcesu. Ewentualnie jeszcze taka obawa, jak rzeczywiście wychodzicie z jakimś pomysłem do kogoś, w sensie tak do ludzi, chcecie komuś coś zaproponować, um, jak zacząć świadczyć jakąś usługę, jakiś produkt, um, to może być taka obawa też przed porażką, że co jeżeli ja tutaj włożę swoje serce w to, a komuś się to nie spodoba, a mi to nie wyjdzie, ktoś to odrzuci albo skrytykuje. Więc to też jest taka obawa, która hamuje nas kompletnie przed działaniem, tak? Obawa przed porażką. Albo żeby nie... Czasami mamy jakieś jedno marzenie i boimy się go zrealizować, bo jest to jedno, jedno jedyne marzenie, które mamy. I jakby hamujemy realizację tego, bo jakby to jest jedyny cel, który mamy. Więc w takim przypadku warto sobie zrobić kolejne, <laughs> całą listę marzeń, żeby się nie hamować przed realizacją tego jednego. Tak? Tylko po prostu jak zrobię to, no to będę miała kolejne pomysły. Więc warto też sobie, jeżeli nie macie listy takiej, to warto sobie zrobić.
Okej. Cesarzowa dalej, szóstka monet i karta diabeł. I co tutaj jeszcze bym chciała dodać, że też panuje takie przekonanie, że ci, co są biedni i no, klepią biedę i ledwo od pierwszego do ostatniego potrafią przeżyć, no to, to są ci zaszczytni i bardzo tacy honorowi i moralni, to są ci najlepsi ludzie i tak się szczycą swoją, nie wiem czym, <laughs> brakuje mi słowa, ale chyba wiecie, o co chodzi, <clears throat> bo nie chcę jakichś niemiłych słów używać. Ale do czego zmierzam? Prawda jest taka, że im więcej masz, tym więcej możesz wydać. Jeżeli masz, e, nie wiem, cztery tysiące czy pięć tysięcy wypłaty i ledwo ci starczy na, na wypłaty i ledwo ci starczy na opłaty i na koniec miesiąca ci zostaje stówka, którą możesz komuś dać na jakieś, nie wiem, komuś pomóc, czy na jakieś cele charytatywne, czy cokolwiek, e, no to okej, fajnie, że dajesz, ale wyobraź sobie, że zarabiasz dwadzieścia tysięcy i na koniec miesiąca ci zostaje pięć, które możesz komuś dać, którymi możesz komuś pomóc. Więc zastanowiłabym się, czy to takie zaszczytne, żeby tak mało zarabiać i takie chwalebne, bo to nie pieniądze czynią człowieka złym, tylko pieniądze wyciągają z człowieka jego prawdziwą naturę. Więc jeżeli jesteś przekonany, przekonana o tym, że masz taką dobrą duszę, empatyczną, chcesz pomagać i jest dla ciebie ważne dobro innych osób, a dla większości ryb tak jest, e, zwłaszcza nawet tych, które znam, ale tych, których nie znam, pewnie tak też, <laughs> pewnie też tak, bo taka cecha tego znaku zodiaku, e, no to te pieniądze pomogą wam pomagać bardziej. Tak? To jest coś, czym, co możecie wykorzystać, za co możecie wspomagać inne osoby. Coś, co jest narzędziem, z którego po prostu możecie korzystać, szerząc to dobro, które macie w sercu, realizując swoje piękne pomysły. A jak się nie ma, no to no coś można, można pomóc. Ale wtedy macie tylko siebie i wyłącznie siebie i ograniczony czas, ograniczone możliwości. A jednak te pieniądze dają więcej możliwości, więc no tak skupiłam się tutaj na pieniądzach. Może dla części z Was o coś innego chodzi, aczkolwiek no mocno tutaj widzę taką tematykę. Nawet jeżeli e, hamuje Was na taka obawa przed porażką, czy jakieś inne obawy, to może świadomość tego, że jeżeli Tobie się będzie lepiej powodzić, no to będziesz w stanie robić więcej dobrego dla wszystkich.
To może być też to, co zmotywuje cię do tego, żeby jakby unieść się ponad tą obawą przed porażką, żeby działać pomimo tego, a nie wycofywać się tylko dlatego, że się boisz, że coś ci się może nie udać. Więc może to szerzenie dobra, możliwość bycia jeszcze lepszą osobą, albo na tyle dobrą, na ile chcecie być, tylko do czego może wam brakuje, wiecie, <laughs> narzędzi, zasobów. Więc to, to może was zachęci do tego, żeby właśnie nie dać się pokonać jakiemuś wewnętrznemu krytykowi, jakimś obawom, tym jakimś przekonaniom, które macie, tylko działać pomimo tego, wznieść ponad to. Ok, zobaczmy z kart emocji. Karta nienawiść. No, ciekawe. Skrucha. Okej. Okay. Karta podniecenia, takie poczucie winy tutaj widzę. Jakby poczucie winy z powodu tego, że czegoś chcesz, że coś jest dla ciebie ważne. Tak jakby jakieś takie właśnie przekonanie w was panowało, że nie mam prawa mieć tego, czego chcę, nie mam prawa mieć tego, na co zasługuję, że nie zasługuję na to, żeby mieć to, co chcę. No i to, co mówiłam wcześniej, tak, że jak ja mam, no to, to ktoś inny traci. To w to sobie musicie tam pozaglądać, zobaczyć, o co z tym chodzi. Karta oczekiwanie, ból i żal. Hmm. Tu jeszcze poczucie bliskości. Coś tutaj jest na rzeczy, taki związek pomiędzy, albo na zasadzie, no właśnie jak mi będzie lepiej, to komuś będzie gorzej, komuś bliskiemu. Może być właśnie jakieś rodzeństwo, może być partner, może być rodzic, czasami dziecko. Tak jak tu byście byli bardzo w takim potrzasku, że sobie musicie czegoś odmawiać dla dobra kogoś bliskiego, a jak nie odmawiacie sobie, tylko bierzecie to, co chcecie mieć, to macie poczucie winy, że jakiejś waszej bliskiej osobie jest gorzej i że ta osoba coś traci. Hmm. Zobaczmy kartę porady.
Karta seksualność. To jest dla mnie taka porada właśnie, żeby, <laughs> karta cierpliwość, żeby zadbać o siebie bardziej i też dać sobie czas na to, e, poprzyglądać się temu, jak się z tym czujecie w tej sytuacji, e, co się w was odzywa, jakie emocje się w was pojawiają, właśnie jakie przekonania i powoli to sobie rozpracowywać. Ale nie rezygnować. E, wiecie, poczucie winy, czy wstyd, czy jakieś inne wątpliwości, jakieś obawy. My często czujemy takie rzeczy, myślimy takie rzeczy i mamy wrażenie, że to jestem ja. Jakby jesteśmy sklejeni, czy z tymi przekonaniami, czy, czy to są takie rzeczy, które jakby budują naszą tożsamość, jakby mamy wrażenie, że, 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 że to jestem ja po prostu. A prawda jest taka, że to są pewne myśli, które myślimy, to są emocje, które czujemy, a to nie jest to, kim jesteśmy. Więc taka praca, takie uświadamianie sobie, przyglądanie się temu, co ja myślę, co ja czuję. W tym chodzi o to, że jak sobie uświadomię, że ja czuję jakąś emocję, że ja czuję poczucie winy, to jednocześnie uświadamiam sobie, że ja czuję poczucie winy, a nie, że jestem poczuciem winy. Bo do tej pory miałem czy miałam wrażenie, że jestem jakby sklejona z tym poczuciem winy. Więc my wtedy widzimy siebie przez pryzmat tego, że komuś robimy krzywdę i widzimy siebie jako kogoś złego. A jak uświadamiam sobie, pozwalam sobie uwolnić te emocje, poczucie winy w tym przypadku na przykład, to uświadamiam sobie, że ja tylko czułam się w taki sposób w tej sytuacji, a to nie znaczy, że jestem złą osobą. I to nie znaczy wcale, że robię komuś krzywdę, tylko że miałam wrażenie, że tak się dzieje. Więc ważna jest taka praca wewnętrzna, żeby nie rezygnować z siebie, nie rezygnować ze swojego życia, nie wycofywać się z tego, na czym nam zależy. Tylko uświadamiać sobie po prostu, że ja to nie są moje emocje, ja to nie jestem moje myśli. I oczywiście to jest jakby częścią nas i nie chodzi o to, żeby to ignorować i się jakby odcinać tak na chłodno od tego. Chodzi o to, żeby to zauważać, posłuchać tego, zobaczyć, co mi to mówi, na co może muszę zwrócić uwagę, czemu muszę się przyjrzeć, także dlaczego taka myśl albo taka emocja się we mnie pojawia. Ale tak czy inaczej nie chodzi o to, żeby się utożsamiać z tym, że no właśnie, że jestem zła, bo coś tam czuję. <clears throat> Dobra, zobaczmy jeszcze jedną kartę. <laughs> Karta rekin, odpłyń od tej sytuacji.
No właśnie, mam poczucie, że ten taki wasz wewnętrzny krytyk, czy jakieś e, trudne emocje, tak jakby to było e, <laughs> to, to, o czym mówiłam, tak, że ja nie jestem moimi emocjami, ja nie jestem moimi myślami. I tutaj mam takie poczucie, jakby ta karta tak pokazywała, że często mm, tutaj mam tego rekina, tak, no pół rekina, <laughs> że i tą osobę widzę jak ciebie, jako ciebie i tutaj widzimy tego rekina i czasami to jest tak, że patrzę na coś, czyli patrzę na tą emocję, którą odczuwam i mam wrażenie, że to jestem ja. A prawda jest taka, że no nie, bo to jest jakby osobna jednostka, że ty jesteś sobą, a ta emocja jest jakby obok. Oczywiście jest w tobie, tak? To też nie, to też nie jest tak, że to się dzieje jakby poza nami, bo to się dzieje w naszym ciele. Ale no mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, że to, że coś po prostu to, że coś czujemy, to nie znaczy, że to jest to, kim jesteśmy. Tak? To, że czuję smutek, to nie znaczy, że jestem tym smutkiem. To, że czuję się źle w danej sytuacji, to nie znaczy, że jestem zła. <clears throat> Tylko po prostu to znaczy tyle, że w tym momencie się tak czuję. Ze względu na coś, co się wydarzyło w moim życiu, ze względu na coś, co się dzieje w danej sytuacji. Hmm, Okej, no dobra. Myślę, że to by było tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli jesteście zainteresowani czytaniem indywidualnym, w opisie poniżej znajdziecie link do mojej strony, na której znajdziecie więcej informacji. A na dzisiaj Wam dziękuję, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.